Niedawno oglądaliście, jak przygotowuje się informacje dla kierowców, które są udostępniane w ramach systemu T M C. Dzisiaj będziecie mieli okazję zobaczyć, jak informacje dla kierowców przygotowuje TomTom w ramach istniejącego już i działającego od ponad dwóch miesięcy systemu, który pomaga nam omijać korki, a który w TomTomie nazywa się H D Traffic. Witamy w Amsterdamie, gdzie przygotowywane są informacje dla Warszawy i dla innych miast w Polsce, jak możemy omijać kier-, korki na co dzień. Jak wyglądają korki w Warszawie? Tą sytuację na mapie, która jest sytuacją na żywo, podglądamy nie z Warszawy, tylko podglądamy, podglądamy ze znacznie większej odległości, a mianowicie z Amsterdamu, gdzie TomTom cały czas dba o to, aby w ramach usługi H D Traffic każdy kierowca dostawał informację o tym, co rzeczywiście dzieje się na drodze. A jak zbiera te informacje? Możemy się dzisiaj przyjrzeć. Każdy z nas może podejrzeć sobie, jak wygląda sytuacja na drogach. Jeżeli siedzimy w biurze, czy siedzimy w domu i dopiero planujemy wyjazd samochodem gdzieś dłuższą trasę, albo ewentualnie przejażdżkę po mieście, nawet wcale nie musimy mieć urządzenia TomToma, żeby podejrzeć, co się dzieje. TomTom uruchomił serwis internetowy Road Planner. Możemy go łatwo znaleźć, korzystając z dowolnej wyszukiwarki w komputerze i zobaczyć aktualną sytuację na drodze. Wszystkie korki zaznaczone są dosyć charakterystycznym kolorem. Czerwień oznacza, że w tym momencie mamy już sytuację naprawdę prawie krytyczną, czyli poruszamy się z niewielką prędkością po drodze. Im jaśniejszy kolor, tym ta prędkość przejazdu odpowiednio wzrasta, więc teoretycznie opóźnienie będzie stosunkowo niewielkie. Korzystając z tego Road Plannera możemy sprawdzić nie tylko, gdzie są korki, ale również dowiemy się, ile czasu w nich spędzimy, jeżeli nie znajdziemy alternatywnej drogi. No bo nie łudźmy się, nie zawsze jest możliwość objechania korka. Szczególnie kiedy na przykład w Warszawie jeden most jest wyłączony z ruchu i tak na dobrą sprawę mamy już o jeden most mniej do tego, żeby przejechać na drugi brzeg Wisły. Co ważne, na takich stronach jak Road Planner TomToma znajdziemy również informacje o tym, którymi drogami na pewno nie przejdziemy. Takie drogi oznaczone są symbolem charakterystycznej blokady i też charakterystycznym szarym kolorem z dodatkowym wyróżnieniem. To oznacza, że taka droga jest w ogóle wyłączona z ruchu i możemy być pewni, że system nawigacyjny nie poprowadzi tamtędy, żebyśmy potem nie byli zaskoczeni na trasie, kiedy ni stąd, ni zowąd będziemy się musieli już wyłącznie kierować znakami, a nie nawigacją, która poprowadzi nas w zupełnie inną stronę niż chcielibyśmy pojechać. Cóż jeszcze? Dokładnie taki sam podgląd trasy zobaczy każdy użytkownik nawigacji TomToma, która jest wyposażona w pakiet usług Live, czyli de facto ma w sobie wbudowany moduł G S M, czyli poprzez sieć telefonii komórkowej łączy się z serwerem TomToma i tym samym dostaje informację o aktualnej sytuacji na drodze.
TomTom w tej chwili korzysta z własnych źródeł danych, co oznacza, że tak na dobrą sprawę każdy użytkownik TomToma, który ma włączoną usługę live, czy ewentualnie korzysta z aplikacji TomToma zainstalowanej na telefonie komórkowym, wówczas tak naprawdę staje się też źródłem informacji. Oczywiście te informacje przesyłane są anonimowo, czyli na serwerze TomToma znajdują się takie dane jak prędkość naszego przejazdu, jak i kierunek. To też jest istotne, bo w końcu bez tego nie będziemy wiedzieli tak naprawdę, w którą stronę ten korek się tworzy. Czy na pasie na przykład w stronę Pragi, czy w stronę centrum. Tych danych będzie się pojawiać cyklicznie coraz więcej. Z jednej strony jest to uzależnione od przyrostu użytkowników systemu Live TomTom, czyli systemu H D Traffic, ale także dodatkowych źródeł informacji, które z czasem TomTom będzie sobie dokładał do całego pakietu usług H D Traffic, czy po prostu używając takiego bardziej prozaicznego określenia, po prostu H D Traffic. Oczywiście informacje o korkach to nie tylko informacje o korkach w ogromnych aglomeracjach, na przykład w Warszawie, w Trójmieście czy w Poznaniu, ale również informacje o korkach, które są w mniejszych miastach. Tu mamy przykład tego, co się dzieje akurat w momencie, kiedy kręcimy ten nasz materiał w Bełchatowie. I tak też wygląda klasyczna informacja o korku z punktu widzenia informatyka, czy z punktu widzenia osoby, która zajmuje się analizą tego, co się dzieje na drodze. Z jednej strony mamy informację o typowej średniej prędkości, jaką pokonujemy późnym popołudniem, czy nawet wieczorem, kiedy tak na dobrą sprawę ruch jest niewielki, więc możemy sobie swobodnie jechać, oczywiście zakładając, że nie przekraczamy dozwolonej prędkości. Czyli średnia prędkość przejazdu późnym wieczorem, przynajmniej na tym odcinku w Bełchatowie, wynosi około pięćdziesiąt siedem kilometrów na godzinę, w porywach czasami nawet i do trzydziestu pięciu, jeżeli tych samochodów pojawia się więcej. Im bliżej prawej strony, tym mamy informację o tym, co się dzieje na tej drodze, kiedy zmienia się godzina przejazdu. Te czerwone kafelki to już jest określenie korka. W tym momencie mamy prędkość przejazdu średnią na poziomie około czterech kilometrów na godzinę, czyli de facto utknęliśmy na dobre. Co to oznacza? No, oznacza tylko tyle, że w tym momencie mamy z jednej strony korek, a z drugiej strony opis, skąd biorą się te informacje o korku. W tej chwili mamy informacje bezpośrednio od użytkowników, czyli tych, którzy korzystają z usługi TomTom H D Traffic, czyli tym samym używają nawigacji, które mają usługę live, czyli są podłączone do internetu. Oczywiście te informacje są anonimowe, w związku z tym mamy co najwyżej tylko dane o prędkości i kierunku przejazdu.